Bo y, nie ma się co czarować. Widziałam, ile ludzi się w to angażuje i zawsze gdzieś każdy, Olka, my to robimy dla ciebie, coś tam, naprawdę my mamy z tego fan, ale ja gdzieś tam w sercu miałam coś takiego, że ci ludzie poświęcają swój czas, oni wzięli urlopy, gdzieś tam jechali, wszystko i to mówię dla mnie. I teraz gdzieś tam muszę to przecież zrobić, bo przecież mimo wszystko nie mogę ich zawieść. I to było takie ciężkie, bo z jednej strony to też tak gdzieś wewnętrznie bałam się, czy sobie z tym poradzę. Po prostu staram się gdzieś przenieść w takie miejsca myślami, gdzie było mi dobrze albo było fajnie i naprawdę próbuję gdzieś tak jakby przestawić troszeczkę to myślenie gdzieś na inne tory, żeby nie, nie koncentrować się nad tym. Wiadomo, to jest czasem ciężkie, bo jak już coś naprawdę gdzieś tam boli i coś się czuje, no to trudno gdzieś tam też tymi myślami odbiegać, ale, ale próbuję.